Siemano, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Wojtubu, no i dzisiaj zagramy sobie w Minecrafta. Pewnie dużo osób czekało na taki odcinek z Minecrafta, ponieważ dawno nie nagrywałem Minecrafta. Kto policzy, ile dzisiaj powiedziałem słów Minecraft, no serduszko w komentarzu. <laughs> Więc możecie sobie lajka, suba z dzwonem i dołączyć na Discorda. Link oczywiście macie w opisie. Możecie też udostępnić film swojemu znajomemu, czy tam koledze, czy koleżance, czy mamie, czy tacie, żeby, możecie im napisać, żeby zostawili na przykład lajka pod tym filmem albo suba na moim kanale. Będzie mi bardzo miło. Więc ja już przechodzę do odcinka. Ogólnie to zauważyłem, że tutaj ludzie bardzo dużo kopali. <laughs> Nie wiem, czy bardzo to jest odpowiednie nawet określenie. Tyle osób tutaj musiało kopać. Tyle osób na takich mocnych nukerach. No bo wierzcie mi, nawet gdyby jedna osoba na bardzo dobrym nukerze by tutaj kopała, to by nawet tyle nie wykopała. To musiało kilka osób jakiegoś kopać na jakimś zarąbistym nukerze. I ogólnie jesteśmy na cheatcraft.pl. To jest chyba jedyny serwer w Polsce, w którym nie banuje za cheaty. Więc jest bardzo fajne, że taki w ogóle coś zrobili. Bo w sumie cheatować jest nawet fajnie. Tylko że można bana dostać. Chodzi mi o to, że jak ty cheatujesz, to jest fajnie, a jak ktoś cheatuje, to jest źle. Każdy tak ma. Więc, no dobra. Nieważne, już się rozgadałem, a powinniśmy teraz przejść do odcinka czy coś. Dobra, ogólnie jestem na Huzuni. Mam tutaj takie cheaty, możecie sobie zastopować i obejrzeć. Nie wiem, która to jest. W Huzuni wersja 3.5. Nie wiem, taka wersja była dla mnie najlepsza. Miałem już kiedyś tą wersję na starym laptopie. I odpalamy sobie nukera, oczywiście wszystko na maksa. Oczywiście nie jest to najlepszy nuker na świecie, ale no nawet jest spoczko ten nuker, powiem wam. Więc na 3, 4, boom, odpalamy nukera. <laughs> Co jest? Dobra, chwilę tutaj tak pokopiemy i widzimy się za chwilę. No dobra. Już chwilę sobie tutaj pokopałem, wyłączymy sobie tego nukera. A ja ogólnie chyba jeszcze tego nie mówiłem. 5 łapek w górę to nagrywam cheatowanie na Bedwarsach. Chyba się opłaca, co nie? Zostawcie te 5 łapek, to nagrywam cheatowanie na Bedwarsach. Jak chcecie się dowiedzieć, na jakim serwerze, to musicie zostawić 5 łapek. To dla was wyzwanie? Chyba nie, co nie? Musicie zostawić 5 łapek, a pokażę wam, na jakim serwerze jest najfajniej w ogóle cheatować.
Powiem wam, że na tym <laughs> cheaterze, <laughs> na tym serwerze od razu mnie... Ani razu mnie nie zbanowali. Co ja gadam w ogóle dzisiaj? Jakiś pijany jestem. <laughs> Dobra. Na jakim cheaterze? Dobra, sorry, nieważne. Jaki jestem głupi w ogóle, że mówić takie rzeczy. Że na jakim cheaterze? Zamiast na jakim serwerze powiedzieć na jakim cheaterze. Już nie wiem, zagadam. Nie słuchajcie mnie. <clears throat> W ogóle przejdźmy do odcinka. Już, bo się troszeczkę gadam za dużo, tak? Dobra, teraz speedbridge tutaj. <laughs> Ogólnie zapomniałem nawet, jak się trochę speedbridge'uje, ale już sobie przypomniałem. Jest Killaura. Oczywiście tutaj. Wszystko jest. W ogóle tych Killaury nie widziałem. Nie widziałem za bardzo. A zaznaczmy sobie od razu wszystko. <laughs> Żeby było. Tylko na razie tej Killaury nie włączajmy. Z tego co wiem, to można sobie też zbindować, na którym się chce. Tym przycisku mieć. Nie, czekajcie, tu po środku było coś takiego jak Huzun, już nie ma? Poczekajcie. Musi być. Czekajcie, bo może jestem na jakimś teksturpaku. No, jestem na chyba teksturpaku i to przecież uniemożliwia. Nie, nadal nie ma. O kurde, ale gdzie to tak walnęło? Czekajcie, przycisnę w ogóle Minecrafta. No maksa w sumie, co ja będę się bawił. To chyba nie teksturpak. No dobra. No dobra, nie wiem. Kiedyś dało się bindować. Na przykład na Killaurę pod jest chyba Killaura pod czym jest? Przecież pod K? Nie, pod K jest dolphin, pod L jest nuker. Dobrze wiedzieć. Pod Y nic nie ma. Nie, pod Y jest chest coś tam. O właśnie, no bo ja zapomniałem, gdzie jest moja skrzynka. Dzięki temu cheatowi możemy znaleźć moją skrzynkę. Włączę sobie też speedmine'a, żeby oczywiście było szybciej. Maxa. I kopiemy się do jakiejś skrzynki. Tam jest, widzę, jakaś podwójna skrzynka, a ja właśnie, nie wiem, czy w tym odcinku to mówiłem, że zgubiłem skrzynkę jakąś, gdzie tam miałem dużo itemków. Czekajcie.
A, ła! Ej, nie, <clears throat> to nie tu. Ej, nie, beka. Znalazłem jakąś opuszczoną gildię chyba. Tak, i czy w tej skrzynce są... Nie, w tej skrzynce nie ma itemów. Tu też jest jakaś druga skrzynka, w której też zakładam, że nie ma itemów. No nie ma, niestety. Tam też są jakieś skrzynki. Najpierw pójdziemy do tych skrzynek. W ogóle dużo tych skrzynek tu dużo osób kopało chyba. Dobra, skakać czy nie? Proszę Państwa, Paweł będzie, proszę Państwa, Wojtubu będzie skakał. Tutaj mamy 1,5 metra i bum. Co ja gadam w ogóle, chory jestem na łeb. O, tu też była jakaś gilda. Czy tu nikogo nie ma? Tu nikogo nie ma. Musimy szybko przeszukać te. Bo to wygląda, jakby tu ktoś kopał i tak, to tak. Ile ja mam? Nie no dobra, gapa nie jem. To były te... Jeszcze tam jest coś. Dobra, wydostańmy się stąd. A, nie to. Nie to postawiłem, co chciałem. Chciałem koble postawić. Dobra, spocenie V2. <laughs> Dobra, podbudujmy się w sumie tam do góry, tam widzę są jakieś skrzynki. Ej, bez kitu tam są jakieś skrzynki. Tam jest, nie, to jest ta sama. A jak ktoś tam jest, to będzie beka, mówię wam. Jak ktoś mnie na tym odcinku zabije, to będzie beka. Witam. O, Ender Chest. Czekajcie, Ender Chest się by nie dało wykopać, co nie? Dobra, wiecie co, żeby było bezpiecznie, to sobie lepiej mieczyk zrobię.
I zenchantuję go sobie na jakiś fajny enchant. Mlaga. A, zapomniałem. Okej, mamy Sharpness 1. My sobie tutaj pochodźmy, poszukamy kogoś do klepy. Każdy tutaj nie widać CPS-ów. Bardzo szkoda, bardzo. Tam jest jakaś skrzynka, więc sobie do niej pójdziemy. Tam także, tylko że to jest Ender Chest. Więc nie wiem. To nie wygląda, jakby to było opuszczone tak naprawdę. Przynajmniej mi się tak zdaje. Zrobimy sobie crafting, bo w ogóle już mogę jakiegoś gapa zrobić w ogóle. Gap to jest złote jabłko, jakby co. To chyba wszyscy wiedzą. No, tylko jedno niestety mogę zrobić. My sobie teraz tutaj ponukujemy. O, mam już 9 złota. Dobra, w sumie tyle wystarczy mi 9. Czyli pod L miałem nukera, tak? Tak, dobra. To sobie pójdźmy. Co ja robię w ogóle? Dobra, żeby ten odcinek nie był jakiś mega nudny, to pójdziemy sobie. Nie wiem, co możemy sobie porobić na serwerze dla cheaterów. Polatamy sobie. Zostawimy sobie i kogoś poszukamy. Fly. Tak, na czwórce. Czyli co ja właśnie... Nie sprint, przepraszam. Fly. Speed. Na piątce będzie. Dobra, polećmy sobie kogoś tutaj. O, a co to? To już jest opuszczone. To wygląda, jakby to było opuszczone. O, free, darmowe główki. Tu chyba niczego nie ma. W tych dużych skrzynkach też nie. To jest jakaś skrzynka, tego co widzę. To też nic. Mam dwie główki w ogóle jakieś.
Ninja Gaming i Domiklonek. Dominolek. Nie wiem jak. Dominik Lolek, okej, sorry. <laughs> Źle to przeczytałem, mordy, sorry. Tu są skrzynki, w których raczej nic nie ma. Tego... Ej, to jest jakaś gildia. Można tu zejść na dół. <laughs> Co jest? Jo! Jo! Myślałem, że to jest już jakiś gostek. Oby te skrzynki nie były budowane, bo będzie słabo. Kurczę, tylko nie mam tutaj jak zejść. O! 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 Witam! Zabieram! Szybko bierzemy wszystko. Co to jest? Co? Co? Bierzemy wszystko, koksy jakieś. Co? Witam pana. Bierzemy miecz. Wszystko. Stręże jakieś. Jest nawet rzucak. Dobra, macie główkę darmową. Czekajcie. Macie główkę i to też. Co jakiś kill off. Efficiency piątki. Co? Efficiency piątka, efficiency. Ej, sorry, naprawdę sorry. Sorry dla tej gildii, przepraszam was, że musiałem was okraść. <clears throat> Ale no, co? Macie, macie. No i co? Jeszcze to weźmiemy. Dobra, już nie będę im tutaj grifował, nie jestem taki. Ale co? Ale mega farta miałem. Przepraszam dla tej gildii. Przepraszam, naprawdę. Tylko teraz, gdzie jest wyjście? Gdzie jest wyjście? Przepraszam. O, tu jest wyjście jakieś, ale to chyba nie od tej gildii. Nie, to tej gildii. To co już mogę kopać. Dobra, patrzcie, jakie mam itemy, nie mam pytań w ogóle, co?
Dobra, sayonara. Co jest? Patrzcie. Sharpness 6, Strength 2. Co? Co to jest za kilof? Czekajcie, ciekawe jak on kopie. Dobra, odejdźmy sobie stąd trochę. Z tego, ten, bo to jest chyba niebezpiecznie. I co jest? Czekajcie, miecz mi się zgliczował, nie wiem. Co się w ogóle, ludzie, tutaj stało? Co to są za itemy? A, nie mogę wziąć Ender Chesta. Czekajmy sobie tutaj trochę. Dobra, nie wierzę w to. Ludzie, jednak ten odcinek nie był taki głupi, jak się spodziewałem. Ender Chestik. Rzucane rzucaki. Tutaj wszystko oddajemy ładnie. Stone nawet nie jest niepotrzebny aż tak bardzo. Co? Ej, idziemy sprawdzić, jak to kopie. <coughs> Ja tak się jaram tym. Idziemy sprawdzić, jak to kopie. Nie, no, jestem chory. Uwaga, na 3, 4. Wow! Co jest? Patrzcie, jak to kopie. Ej, nie mogę się stąd wydostać. Patrzcie, jak to kopie. Patrzcie, jak to kopie, elo. Ej, easy. Easy. Easy, sorry, sorry dla tej gildii, naprawdę nie chciałem. Ale no sorry, no wy też, gdybyście znaleźli taką gildię z takimi itemami, to też byście nie odpuścili. Sorry, naprawdę sorry dla tej gildii. Może kiedyś jak będę lepszy, to im oddam te itemy. Czekajcie, jaka to była gildia? Gezyky chyba jakaś. Czekajcie, no teraz. Patrz, co jest? Ludzie! I ciekawe ile... To sekundę wykopię obsa. O! Ale gdybym teraz zginął, to by nie było za fajnie. I czekajcie. Co? Co ja właśnie odwaliłem? Jakieś drewno teraz by się przydało. Ej, dawać! <laughs> Szukamy jeszcze jakiejś gildii. Ej, bez kitu. Dawać, szukamy jakiejś gildii.
Halo. Dobra, elo. Skraftuję, czy F, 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 dobra, sorry. Nieważne. Co? Wbijajcie ogólnie na ten serwer, to jest fajny serwer. Jak chcecie sobie pocheatować, tak o, nie dostać bana, no to fajny. Wziąłem sobie, nie, na razie nie będziemy brać. Złoto, diaksy. Ogólnie <laughs> mówisz rzucaka. Ja na tym serwerze gram. Ile ja gram? Może już nie całą godzinę? Nie wiem. I takie itemy mam. Dobra, poszukamy jeszcze jakiejś gildii. A to była za gildia, co ją ukradłem całą. No, przepraszam, no sorry. Sorry, sorry. Dla tej gildii GZK. GZK. Ej, ona jest 10 w topce. Czekajcie. Info. Nie! Co? Co? Ej, ja w ostatniej sekundzie... Mam wrażenie, że... Co? Ja w ostatniej sekundzie włączyłem no follow. Ale ja jestem takim klaczerem. Przypadek kliknąłem wszystko, co się da. Tak o. Nie wiedziałem, co się dzieje. I nagle włączyłem no follow. Jestem najlepszy po prostu. No, co to było? Co się dzisiaj w ogóle tu jeszcze jakaś gildia. Jeszcze tam, nie. Jakaś nie, to są stoniarki. Fajnie w ogóle, stoniarki darmowe. Ale ten kilo w kopie mega. Gituwa w ogóle. Tu chyba też była jakaś opuszczona gildia. W ogóle dużo jest tutaj skrzynek, zauważyłem. Tu nic nie ma, niestety. No jakaś skrzynka, myślę, że w niej, w tej nie, nic, no właśnie, w niej nic nie jest. Nie ma. No to jeszcze chwilę tak polatajmy. Będziemy musieli kończyć ten odcinek, ale to na razie będę się śmiał, jak tutaj coś jest, cokolwiek. Nie wiem, tutaj nie ma. Niestety. Ej, tytuł tego odcinka szczerze powinien... Czekaj, gdzie to... A, to było to samo. Tytuł tego odcinka powinien być taki: okradłem gildię w 10. topce. Dawać, taki tytuł będzie.
Czy żeby nie było, pod którym mam... Nie pod R mam kill aurę. Pod D. Nie, D, nie. E, nie, pod E. Dobra, ja nie wiem, ludzie, no. Co to jest? A, fire, we reframe. We refrain. Ja totalnie nie wiem, jak ja włączyłem nofala. Może mi się sama włączyła. Ej, dawaj, teraz zagramy pierwszą topkę. Będzie beka. Czekajcie. To co jest? Czekajcie, tam mam wrażenie, że tam jeszcze nie patrzyłem. Czy dobrze mam, dobre mam wrażenie? Ej, bez kitu, ja tu jeszcze nie patrzyłem. To jest, są to jakieś itemy w ogóle. A czy dobre? Na razie tylko jest ten. Znalazłem tylko jedną skrzynkę. Raczej nie. W ogóle fajnie to. To były stoniarki, można sobie to tak przechodzić. Ej, czekajcie, to był trap? <clears throat> Ej, to był trap. Ej, dobra, mamy nowy pomysł na trapa, by the way. Ej, taki trap w sumie mądry jest. I tam się spada do nóg, gdzie czekają osoby. I to jest mega dobry trap. Tylko nikt nie może kopać na cudzej gildii. Na cudzej gildii, przepraszam. Co ja gadam dzisiaj? No, czekuję się... O, sorry. No dobra, to było na tyle. Trzymajcie się. To był chory odcinek. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć. Yo!